Witam Was w dzisiejszym odcinku. Tak jak obiecałem, jest daily. Yy, mamy tutaj pan Czesław dostał ciężarówkę takiego samego Forda Transita, tylko że D P D, bo tamten był rozwalony. Dlatego wsiadamy i jedziemy tym Fordem. Puszcza hamulec ręczny, gazuje do odciny. Coś mi tam spadło. Jedzie. Miód. I pan Czesław uderzył w innego uczestnika ruchu. Ale pan Czesław się nie poddaje. Pan Czesław jedzie dalej. Pan Czesław jedzie. Pan Czesław skręca. Pan Czesław daje migacze. Pan Czesław nie jeździ przepisowo. Pan Czesław driftuje. Ile razy y, powiedziałem pan Czesław, to możecie liczyć w komentarzach, serio. Uwaga, bo pan Czesław się rozpędza. Pan Czesław, pan Czesław, pan Czesio, pan Czesio, pan Czesław leci. Uwaga, ale co tu się stanęło? Co to się stanęło? Michał Pazdan? Ale że Pazdan? Michał Pazdan? Pan Czesław próbuje rozjechać pana Michała. Pan Czesio. Próbuje, pan Czesio jedzie. Pan Czesio, pan Czesio Michałowi Pazdanowi nie pomoże, nie zabierze go do swojej ciężarówki, w której trzyma sofę, bo musi ją dostarczyć do klienta. Ale jedzie pan Czesław, pan Czesław się nie poddaje. Pan Czesław jest bardzo złym zawodnikiem, ale pan Czesław uderzył i to jest koniec. Pan Czesław jest krytycznie, no może nie krytycznie, ale pan Czesław jest chory. Pan Czesław dostał zawału. Ponadto pan Czesław ma piętnaście tysięcy przesyłek jeszcze do dostarczenia w swojej karierze. A tym transitem już sobie raczej nie pojeździ. W następnym odcinku dostanie nowy samochód. I pan Czesław jest dosyć chory. I przypomnijmy sobie, że już ma ponad pięćdziesiąt osiem lat, więc nie jest najzdrowszy i najmłodszy. Dlatego ja was żegnam. Pa, pa.